Cześć, witaj na zajęciach jogi. Ja jestem Cam, a to są zajęcia z porannej jogi w łóżku, tuż po przebudzeniu. Na początek usiądź sobie ze skrzyżowanymi nogami. Możesz chwycić poduszkę i chwy- wsunąć ją pod pośladki, tak aby delikatnie unieść pośladki trochę wyżej, żeby było wygodnie dla pleców. Połóż na moment dłonie na kolanach, przymknij na chwilę oczy. Wiem, że dopiero co było przebudzenie, a zamykamy na moment oczy, tylko po to, żeby na chwilę wejść do środka siebie i poczuć swój oddech. Odłóż dłonie, weź wdech, wydłużając delikatnie plecy do góry. Z wydechem rozluźnij ciało w pozycji siedzącej. Weź kilka spokojnych wdechów i wydechów we własnym tempie. Poczuj, jak powoli wdech wchodzi przez czubek twojego nosa, przez gardło, przez płuca do brzucha. I spokojnie z powrotem wydychasz powietrze z brzucha, z płuc, z gardła przez nos. Wdech, wydech. Jeszcze jeden spokojny wdech i spokojny wydech. Powoli otwórz z powrotem oczy i z kolejnym wdechem unieś ręce do boków i nad głowę. Rozciągnij się, tak jakbyś chciał, chciałaś sięgnąć sufitu. I z wydechem opuść dłonie z powrotem. Nie spiesz się, niech to będzie taki leniwy poranek, ale jednak energetyczny i budzący. Wdech, ręce do boków i nad głowę. Wydech, ręce z powrotem na dół. I ostatni raz wdech, ręce do boków i nad głowę. Rozciągnij się, możesz spojrzeć za dłońmi. I z wydechem dłonie zaciśnij na wysokości serca do siebie. Pięknie. Skrzyżuj palce, przytul dłonie do klatki piersiowej, weź wdech i z wydechem odwróć dłonie na zewnątrz i odepchnij je od siebie, delikatnie zaokrąglając plecy. Wdech, wyślij w ten sposób ręce do góry nad siebie i z wydechem delikatnie przechyl się do prawej strony.
Zostań chwilę, poczuj rozciąganie lewej strony. Wdech, wróć do góry, mocno wyciągnij ręce do góry i z wydechem tym razem do lewej strony. Delikatne rozciąganie prawej strony. Zostań tu moment, oddychaj. Wdech, ręce wracają do góry. Mocno rozciągnij. I z wydechem ugnij ręce w łokciach, łokcie do boków. Powoli ściągnij ręce w dół. Super. Złap dłońmi za kolana i z wdechem wypchnij brzuch do przodu, klatkę piersiową delikatnie spójrz do góry. I z wydechem zaokrąglij plecy do tyłu, pępek do kręgosłupa. Głowa lekko w dół, broda do klatki piersiowej. Wdech, brzuch do przodu, klatka, głowa lekko do góry, łopatki ściągamy na plecy, otwieramy obojczyki z przodu. I z wydechem zaokrąglamy plecy do tyłu, wciągamy delikatnie brzuch, aktywujemy go, pochylamy lekko głowę do przodu, otwieramy łopatki do tyłu, rozszerzamy je. Wdech, brzuch do przodu, klatka, głowa. I wydech, zaokrąglamy plecy. I jeszcze raz wdech, krowa na siedząco i wydech, kot na siedząco. I ostatni raz wdech i wydech. I wdech, wracamy do pozycji neutralnej. Przejdź sobie teraz na dłonie i na kolana. Wyciągnij poduszkę spod pośladków, jeśli ją tam masz, i przejdź na dłonie, na kolana. I jeszcze raz zrobimy sobie tutaj krowę i kota, ale w takiej pozycji właśnie klęczącej. Wdech, brzuch na dół, otwórz klatkę piersiową, głowa do góry, pośladki do góry, krowa. I z wydechem kot. Zaokrąglij plecy do nieba, głowę w dół, pośladki podwiń, tak jakbyś chciała ogon podwinąć pod siebie. Wdech, brzuch na dół, pośladki do góry, głowa do góry. Otwórz obojczyki, łopatki łączą się na plecach. Wydech. Zaokrąglij plecy do nieba, brzuch wciągnij do kręgosłupa. Wdech, krowa. Wydech, kot. Wdech, krowa. I wydech, kot. Teraz odsuń trochę dłonie od siebie w tej pozycji. Przesuń je bardziej do przodu.
I weź wdech. I z wydechem powoli zacznij opuszczać klatkę piersiową w dół, tak jakbyś chciał, chciała dotknąć klatką piersiową do łóżka, do kołdry. I zostań tutaj chwilę, poczuj delikatne rozciąganie przodu pleców, przodu brzucha, <laughs> przodu klatki piersiowej. Zostań jeszcze moment. Wdech, wydech, wdech. I z wydechem delikatnie podwiń ogon pod siebie, zaktywuj brzuch, unosząc go delikatnie do góry. Trzymaj mocno jeszcze w tej chwili. To jest aktywacja brzucha, jako że pozycja um, szczeniaka, którą właśnie przed chwilą zrobiliśmy, jest pasywna, więc nie angażujemy za bardzo tu żadnych mięśni. Tu angażujemy właśnie mięśnie brzucha. I wdech, wróć z powrotem do góry. Pięknie. Teraz przejdź na pośladki i odłóż plecy na łóżko. Plecy mamy na łóżku, ręce wzdłuż ciała, stopy obok pośladków i z wdechem unieś biodra do góry, do mostka. I zostań tutaj chwilę, możesz delikatnie zawsze się poruszać, poszukać jakiejś alternatywnej pozycji, alternatywnego ułożenia rąk, czy po prostu poczuć delikatny ruch ciała. Wdech i z wydechem powolutku odłóż krąg po kręgu, najpierw górę, środek, dół pleców, biodra na końcu. Wdech, wydech. I jeszcze jedno podniesienie sobie zrobimy z kolejnym wdechem. Jeszcze raz unieś biodra do góry. I zostań tu chwilę, oddychaj. Zaktywuj biodra, pośladki lekko zaciśnięte i z wydechem opuść delikatnie plecy w dół. Z kolejnym wdechem wyślij nogi i ręce do góry i delikatnie poruszaj stopami we wszystkich kierunkach. Zrób okręgi stopami najpierw w jedną stronę, potem w drugą stronę. I wyślij palce do góry, do przodu i do siebie, do twarzy z powrotem zagnij stopy, dłonie. Wdech, rozciągnij palce. Wydech, bliżej siebie palce. Wdech i wydech. Otrząśnij nogi i ręce, do, dodając im trochę energii, dodając trochę ruchu. Wdech, wyślij pięty wysoko i nadgarstki. I wydech, przytul kolana do klatki piersiowej. Wdech, wydech.
Wdech, wydech. Pięknie. Przejdź jeszcze na chwilę do pozycji siedzącej. Ze skrzyżowanymi nogami możesz ponownie umieścić poduszkę pod pośladkami, żeby było troszeczkę wyżej. Skrzyżuj nogi tak, żeby było Ci wygodnie. Odłóż dłonie na kolana, na uda, tam gdzie Ci po prostu wygodnie. Przymknij na chwilę oczy. I przez chwilę wsłuchaj się w swój oddech. Zauważ swój naturalny, niczym niewymuszony, spokojny oddech. Postaraj się oddychać nosem. I razem, jeśli jesteś gotowa, zrobimy na rozpoczęcie dnia piękny oddech Kapalabhati, który pobudza nasz układ trawienny, który sprawia, że chce nam się bardziej, że mamy więcej energii. Oddech jest ten mocnym wypuszczeniem powietrza wydechem przez nos, tak jakbyśmy zdmuchiwali sobie muchę spod nosa. I tutaj pracujemy, skupiamy się tylko i wyłącznie na wydechu. Wdech jest naturalny, automatyczny. Wygląda to mniej więcej coś takiego. Zaciskamy mięśnie brzucha do środka i do góry w momencie wydychania powietrza, szybkiego wydychania powietrza przez nos. Wdech jest puszczeniem luźno mięśni brzucha, rozluźnieniem ich, co powoduje automatyczne wciągnięcie powietrza przez nos. Zrobimy sobie taką jedną rundę, trzydzieści razy takie wydychanie powietrza nosem. Przygotujemy się do tego, odłóż dłonie na matę, możesz przymknąć oczy, nie musisz, tak jak czujesz, tak jak chcesz. Weź pełny, głęboki wdech nosem do brzucha, do żeber, do klatki piersiowej. Kompletny wydech, wypuść wszystko nosem. Z klatki piersiowej, z żeber i z brzucha. Weź wdech tylko do połowy, wypełniając sam brzuch i zacznij trzydzieści razy w umiarkowanym tempie oddech Kapalabhati.
I przy trzydziestym razie wypuść całe powietrze nosem. Weź głęboki wdech. Kompletny wydech. I na wydechu zostań na chwilę na pauzie. Postaraj się przez chwilę nie oddychać. Posłuchaj bicia swojego serca. I weź głęboki, pełny wdech. I spokojny wydech nosem. Podczas robienia tej jogi możesz również, porannej jogi na łóżku, możesz również dać sobie jakąś intencję na dany dzień, nastawić się na dany dzień poprzez wypowiedzenie sobie jakiegoś życzenia, poprzez wypowiedzenie tego, jak chcesz, aby twój dzień wyglądał, albo po prostu powiedzenia sobie zwykłego dzień dobry, miej dzisiaj piękny dzień. Dziękuję za dzisiejsze zajęcia. Tymczasem do zobaczenia na następnych. Ściskam mocno. Namaste.